Uno momento, por favor. Możesz sobie zagrać kupon bez ryzyka przegranej. To znaczy, jeżeli zagrasz ten kupon i on nie wejdzie, to Betclic zwróci ci kasę i o tym powiem na początku. Wysłuchajcie sobie, nowi gracze, warto skorzystać. Oczywiście witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Pomaga to rozwijać kanał. Jest mega, mega naprawdę różnica, jak klikacie te łapy, subskrypcje, także dzięki wielkie. E, słuchajcie, lecimy z kuponami. Trzy podstawowe kupony za stówkę i jest kupon od Franka, który pięknie trafił ostatnio trzynaście tysięcy złotych, więc lecimy, niech się dzieje. Mówię o promocji. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, legalny w Polsce bukmacher, można normalnie bez konsekwencji tam grać, a założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Nieważne jakie typy, jakie dyscypliny, e, jakie kursy, nieważne, nieważne. Tworzycie sobie pierwszy kupon. Nie wchodzi, pięć dych do was wraca. Po prostu wraca do was na konto gracza, siedem złotych podatek tracicie, ale te pięć dych od razu można wypłacić. Kupon wchodzi i to nieważne ile, wszystko jest wasze, wszystko do wypłaty, wszyscy są zadowoleni. Po prostu robicie sobie pierwszy kupon, nieważne czy macie zwrot, czy wygraną, można to wypłacić. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja w Betclicu to dwie minuty, a nawet mniej i można tworzyć sobie pierwszy kupon. Zapraszam też do naszej grupy na naszego Instagrama, wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Na grupie ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy ludzi, na Instagramie ponad czternaście tysięcy ludzi, świetnie to wygląda, także wpadajcie i dzięki wielkie, że tam jesteście. Lecimy z konkursem tutaj, jak zawsze pięć dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? No subskrybować kanał, no zostawić łapę w górę pod filmem. Pum. W komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Cadix a Barceloną. Dopisujecie swój login gracza z Betclica. Typujemy do dwudziestej drugiej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i teraz przechodzimy już do tych trzech podstawowych kuponów za stówkę. Tutaj na razie Artur prowadzi i tego prowadzenia oddać nie chce. Dzisiaj gra sobie dubla. Lazio lub remis i powyżej półtora gola. Czyli po prostu, że Lazio nie przegra w meczu, zobaczymy minimum dwa gole i overek półtora gola samej Barcelony w meczu z Cadix. Dla mnie spoko kupon, dla mnie spoko podwojenie, dwieście dziewięć złotych z tej standardowej stówki, za którą zawsze chłopacy grają. Wygląda moim zdaniem dobrze, moim zdaniem to są dobre wybory. Da, ta, dalej mamy kupon Błaże, Błażeja i tutaj zobaczcie, ciekawa sytuacja. Trzy, trzy, trzy typy, trzy typy na gola underdoga, czyli że Sampdoria strzeli Napoli, czyli że Udinese strzeli Romie, czyli że Cadix strzeli Barcelonie. Jak ktoś lubi grać po underdogów, to tutaj ma propozycję od Błażeja, dwieście osiemdziesiąt sześć złotych z tego, ja osobiście bym tego nie grał. E, bardziej mi się podoba ten pierwszy kupon, kupon od Artura, ale jest jeszcze kupon od Daniela, zanim przejdziemy do tych grubasów od Franka. Tutaj mamy zwycięstwo, po prostu zwycięstwo Napoli, e, overek dwa i pół goli Lazio, mm, Torino. Dwa fajne kursy i Sion z remisem, to jest szwajcarska najwyższa klasa rozgrywkowa i z tego czterysta siedemnaście złotych. Daniel tutaj próbuje Artura gonić, więc gra sobie taki większy kurs łączony. To jest właśnie jego propozycja. I słuchajcie, teraz kupon od Franka, od Franka, który ostatnio trafił ponad trzynaście tysięcy złotych. To co widzicie teraz, pięknie rozbił kupon, żeby ominąć ten wiadomo dodatkowy podatek od wysokiej wygranej i dzisiaj robi to samo. Gra siedem takich samych kuponów, każdy za sześćset pięćdziesiąt złotych, dwa tysiące sto trzydzieści dziewięć złotych do wygrania. I co nam tutaj Franek proponuje? Franek proponuje nam przede wszystkim to, że Napoli nie przegra meczu.
I w meczu zobaczymy minimum dwa gole. Można, no powie-, powiedzmy, chyba tu zgoda, że i Sampdoria, i Napoli overowe w tym sezonie. Tutaj po prostu Franek skłania się bardziej ku Napoli, że tego meczu nie przegrają. Mamy overek dwóch i pół goli w, w Holandii, to jest Twente z A Z Alkmaar. I też jeżeli spojrzymy na, na historię meczów, ostatnie mecze, jak to wygląda w defensywie i w ofensywie u jednych i u drugich, to ja się zgodzę, że to jest dobra propozycja. I jest jeszcze po prostu zwycięstwo Barcelony, która na pewno kadrowo, mimo wszystko, mimo wszystko jest lepsza od, e, od gospodarza. W poprzednim sezonie dwa razy mieli z nim problemy, więc teraz czas po prostu tutaj pokazać, kto jest lepszą ekipą. Zdaniem Franka tak to się skończy. I siedem takich kuponów mamy. siedem kuponów za sześćset pięćdziesiąt złotych, dwa tysiące sto trzydzieści dziewięć złotych do wzięcia na każdym. Trzymamy kciuki, Franek. Jeżeli drugi raz coś takiego się uda, to jesteś gościu. A chuj, już przecież jesteś gościu. Pięknie trafiłeś, piękny profit masz ukręcony. Trzymamy kciuki, żeby po prostu było tego więcej. Ja trzymam za wszystkie kupony, żeby jak najwięcej tego się dało, bo o to w tym chodzi. Wygrywajcie ten hajs, ogrywajcie bukmacherów, niech tak właśnie kierwa będzie. Na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie, słyszymy się niebawem. Wygranych, elo, nara.